Rzeczywiście najbliższe kilka lat dla Europy będą pewnego rodzaju przełomem, bo ustawią pozycję Europy w świecie na więcej niż dekady. Wydaje mi się, że pierwszą rzecz, którą Europa musi zrobić, to musi poprawić swoją konkurencyjność w długim okresie czasu, ponieważ tę walkę przegrywamy. I ta konkurencyjność może zostać poprawiona także poprzez do pewnego stopnia zredefiniowanie roli państwa i roli Europy, także jeśli chodzi o wspólny rynek. Drugą rzeczą, którą Europa musi zrobić, i to jest jak gdyby oczywista oczywistość, jest przygotowanie i wyjście z kryzysu, przygotowanie rozwiązań i wyjście z kryzysu strefy euro jako takiej. Podejrzewam, że ta strefa euro będzie istnieć i będzie istnieć w troszeczkę innej formie niż w tym momencie to się dzieje. Zatem ja się nie obawiam co do przyszłości strefy euro, tylko obawiam się o możliwość w miarę szybkiego dojścia do kompromisu i rozwiązań, jeśli chodzi o strefę euro. Ale to jest warunek konieczny, żeby Europa nie była statystą w przyszłości. Trzecią rzecz, którą według mnie musimy zrobić, musimy zdecydować jako Europejczycy, jak bardzo zintegrowani i jak szybko ta integracja powinna nastąpić, będziemy chcieli być. Według mnie w jedności siła, 28 czy 32, czy nawet więcej państw osobno walczących, jeśli chodzi o gospodarkę, nie ma szans z takimi krajami jak Chiny, Indie czy Stany Zjednoczone. Natomiast wspólny rynek europejski, który, przypomnę, ma ponad 20% udziału w PKB światowym, no z definicji musi mieć miejsce przy stole decydentów. I to jest trzecie bardzo podstawowe zadanie dla Europy.